To niezwykłe, jak twoje dziecko rośnie i zmienia się w mgnieniu oka. Już dziś wspieraj jego odporność z Nan OptiPro Plus 2. To kompozycja aż 5 oligosacharydów oraz immunoskładniki wspierające odporność. NAN. Żywienie dla przyszłości.
Ogranicz plastik z myślą o nowej generacji. Turn on Ecology. Dbaj o planetę. Korzystaj ze szklanego dzbanka filtrującego Brita. Zadbaj o nawodnienie smaczną i świeżą wodą. Filtry Brita Maxtra Pro z obudową w 50% z bioplastiku i szklany dzbanek Brita Glass. Dostępny w sklepach.
Super sobota w Kauflandzie!
Super ceny zawsze są!
W tę sobotę schab wieprzowy bez kości w opakowaniu 9,99 za kilogram z Kaufland Card, a papryka czerwona kilogram tylko 9,99. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Gdy potrzeba kasy, wtedy mówię Wonga. Sam wybieram jaki, kiedy oddam.
Wonga. Suwam teraz przelew, zaraz to jest
Wonga. Wyjść na prostą da się prosta Wonga, mówię ci.
Teraz pożyczka na chwilę, nawet do 8000 zł.
Proste, że Wonga.
Cześć, tu Jagna Niedzielska. Dołącz ze mną do klubu Winiary, w którym możesz wygrywać i pomagać. Jak? Kupujesz produkty Winiary, rejestrujesz dowody zakupu i odbierasz losy w loterii. Każdy z nich to szansa na nagrody dla Ciebie i wsparcie lokalnych szkół, by nie marnowały jedzenia, a dzieci w nich jadły lepiej. Już dziś dołącz do klubu pomagania i niemarnowania Winiary. Zróbmy razem coś dobrego na klubwiniary.pl. O! Wygrałam!
Odwieczni rywale zmierzą się w derbach stolicy Hiszpanii. Real Madryt kontra Atletico. Już w tę sobotę o 21:00. Tylko w Eleven Sports 1. Pozycja 220 w Polsat Box.
Zbliżam się do 50. To wiek, gdy nasza skóra staje się bardziej sucha, traci jędrność. Czas na skuteczną pielęgnację.
Neovadiol od Vichy. Odżywczy krem redukujący wiotczenie skóry z proksylanem i kwasami omega. Skuteczność udowodniona klinicznie. Redukuje suchość, zmarszczki i wiotczenie skóry.
Dojrzała skóra od nowa, a ja się dopiero rozkręcam. Neovadiol od Vichy. Teraz w nowym opakowaniu. Zdrowie to podstawa. Zacznij od skóry.
Multirabaty w Media Expert. Im więcej, tym taniej. Drugi produkt w promocji 30% taniej lub trzeci 55% lub czwarty 80% lub piąty 99% taniej. Na przykład kup w zestawie piekarnik Whirlpool z generatorem pary i płytę indukcyjną Whirlpool z technologią FlexiCook, a zmywarkę Whirlpool z trzecią szufladą na sztućce z kodem rabatowym kupisz za niecałe 720 zł, aż 55% taniej.
Włączamy niskie ceny.
To nasza najlepsza technologia wybielająca zęby. Colgate Max White Ultra. W odróżnieniu od zwykłych past posiada przełomową formułę, która usuwa głębokie przebarwienia, wybielając zęby już w 3 dni. By zawsze, gdy się uśmiechasz, czuć się doskonale. Colgate Max White Ultra.
Ty, to Gen Z.
Stajesz na głowie, bo po antybiotyku powrót do równowagi trwa nawet 10 miesięcy? Nie czekaj, weź Dicoflor. Jednym łykiem z antybiotykiem. Suplement diety Dicoflor zawiera dobre bakterie, które natychmiast wzbogacają mikrobiotę. Dicoflor, teraz w dobrej cenie.
Wielka zimowa wyprzedaż w Jula. My robimy porządki, a ty oszczędzasz nawet do minus 70% na wybranych produktach. Szukaj świetnych okazji w multimarketach i na jula.pl.
Dobra, idę na przerwę.
Czas na przerwę, czas na KitKat.
Doceniaj to, co wspaniałe. Jacobs.
Twój tata zawsze troszczył się o moje serce. Teraz jest czas, bym to ja zatroszczyła się o jego serce.
Gold Omega 3 z bardzo wysokim stężeniem kwasów omega dba o serce. Gold Omega 3. Strażnik Twojego serca.
Chroń skórę maluszka i zadbaj o jego sen. Technologia Pampers Instant Dry sprawia, że skóra dziecka pozostaje sucha. Pomaga także zapobiegać przeciekaniu pieluszki. Teraz maluszek może spać komfortowo aż do rana. Pampers.
Biedronki niskie ceny. Codziennie niskie ceny. Na przykład do soboty. Napój niegazowany Tymbark 1,75 litra tylko 2,99 za butelkę przy zakupie trzech. Oraz wszystkie mrożone warzywa Mroźna Kraina 2 plus 1 gratis. A kapsułki do zmywarki Finish Quantum Lemon 120 sztuk. Jedynie 59,99 za opakowanie. Do tego wszystkie płyny do płukania tkanin Lenor 2 plus 1 gratis. 30 lat niskich cen. Codziennie Biedronka.
Chcemy, żebyś wyglądała jak $1 000 000, ale już za 100 złotych. Chcemy, żebyś najpierw słyszała, skąd masz te buty, zanim usłyszysz cześć. Chcemy, żeby wasze stylówki były modne, ale za drobne. Bo kochamy buty. Deichmann.
10. sezon Ninja Warrior Polska! Zawodnicy będą walczyć na podwójnym torze. Ninja kontra ninja.
Jeden na jeden, oko w oko.
Wygrywasz, awansujesz, przegrywasz, jedziesz do domu.
Duety już będą tańczyły i iskry się sypały.
Lecimy na maksa, nie oglądamy się za siebie.
Teraz kończy się zabawa, teraz idziemy na wojnę.
Tu będzie mocna rywalizacja.
Ninja kontra Ninja. Nowa edycja. Od 4 marca we wtorki o 20:10 w Polsacie.
Więcej światła!
No. Kochani, burza mózgu.
Zróbmy coś, czego jeszcze w Polsacie nie było.
Niech będzie niegrzecznie.
Kabaret K2.
I hardkorowo.
Jedziemy po bandzie.
Niech politycy mówią u nas tylko prawdę.
Świetny zespół muzyczny.
I cudowna publiczność. No dobra, ale jak się ktoś obrazi?
Jeden się obrazi, a cała reszta będzie się śmiać.
Od 5 marca w środę o 20:10 w Polsacie.
Z radością ogłaszamy, że wraca Must Be The Music.
To właśnie w tym programie narodziły się takie gwiazdy jak Enej czy Lemon, więc wiemy, jak smakuje sukces.
Przed nami przesłuchania pod okiem nowych jurorów.
A na zwycięzcę czeka 250 tysięcy złotych. Oto Must Be The Music! Od 7 marca w piątki o 19:55 w Polsacie.
Na program zaprasza jego sponsor.
Producent suplementu diety na podrażnione gardło. Fiorda.
Ogranicz plastik z myślą o nowej generacji. Turn on Ecology. Dbaj o planetę. Korzystaj ze szklanego dzbanka filtrującego Brita. Zadbaj o nawodnienie smaczną i świeżą wodą. Filtry Brita Maxtra Pro z obudową w 50% z bioplastiku i szklany dzbanek Brita Glass. Dostępny w sklepach.
Kocham tę pracę.
Za te przerwy.
No.
Jak głodny, to przerwa i do Żabki. Aktywuj kupon w aplikacji Żabka i kup kotlet mielony z buraczkami za 9,50.
Cześć, tu Jagna Niedzielska. Dołącz ze mną do klubu Winiary, w którym możesz wygrywać i pomagać. Jak? Kupujesz produkty Winiary, rejestrujesz dowody zakupu i odbierasz losy w loterii. Każdy z nich to szansa na nagrody dla Ciebie i wsparcie lokalnych szkół, by nie marnowały jedzenia, a dzieci w nich jadły lepiej. Już dziś dołącz do klubu pomagania i niemarnowania Winiary. Zróbmy razem coś dobrego na klubwiniary.pl.
O, wygrałam!
Przy ulicy Finansowej mieszka Ania, która marzy o wygodnym autku. Nierabialne? Rabialne! Teraz w promocji do 1500 zł zwrotu z pożyczką Prima Plus przez internet. RRSO 29%. Sprawdź na provident.pl lub u doradcy. Provident. Jest dobrze.
Biedronki niskie ceny. Codziennie niskie ceny i codziennie świeże oferty w Biedronce. Na przykład od czwartku do soboty. Polskie jabłka czerwone na wagę tylko 2,79 za kilogram. Do tego ogórki szklarniowe na wagę jedynie 7,99 za kilogram. Oraz szynka wieprzowa bez kości pakowana próżniowo Kraina Mięs tylko 8,45 za kilogram po wyświetleniu oferty w aplikacji. A z lady tradycyjnej polecamy świeże podudzie kurczaka jedynie 6,99 za kilogram. Biedronka.
Wszystko świeże jak chcę, nawet wieczorem w Intermarché. Z wielkim wyborem.
Banany, kilogram, tylko 3,49.
Intermarché. Wszystko, czego dziś chcę.
Ale promocje. Prosto z De Janeiro.
Teraz napój Coca-Cola za 5,50 przy zakupie dwóch z Żabką i chipsy Lay's Max za 6,99 przy zakupie dwóch z Żabką. Żabka. Uwolnij swój czas.
Dzieło Lindt Maître Chocolatier. Zniewalająco aksamitna pralinka Lindor. Zanurz się w tej wyjątkowej chwili. Lindor. Podaruj chwilę przyjemności na walentynki.
Potrzebujesz nowej kuchni? W Leroy masz mega wybór. Zestaw mebli Arani w najniższej cenie już za 465 albo nasz hit sprzedaży Aspen za 1599. Zapraszamy na zakupy online i do sklepów Leroy Merlin.
Odżywka cię przytłacza? Obudź swoje włosy. Nowa odżywka Pantene z szybko wchłaniającą się formułą Pro-V naprawia włosy, kiedy tego potrzebują i nadaje im lekkość. Jest tak lekka, że nie musisz jej spłukiwać. Lekkość, siła, pewność siebie i do 100% mocniejsze włosy bez obciążania. Kobiety kochają tę odżywkę.
Nie wszystko możesz kontrolować. Ale kiedy pojawią się pierwsze objawy przeziębienia lub grypy, możesz liczyć na Aspirin C. Jej potrójne działanie szybko zwalcza uciążliwe symptomy, a dodatkowa zawartość witaminy C wzmacnia odporność. Aspirin C. Przeziębienie pod kontrolą. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dobra, idę na przerwę.
Czas na przerwę. Czas na KitKat.
Mamo, nie martw się. Z Rainbow zawsze wracają.
Bo w programie Boomerang każdy wyjazd to bon na kolejne wakacje.
W Rainbow wakacje wracają. Kup letni wyjazd i odbierz podwójny zwrot w programie Boomerang.
Odwieczni rywale zmierzą się w derbach stolicy Hiszpanii. Real Madryt kontra Atletico. Już w tę sobotę o 21:00. Tylko w Eleven Sports 1. Pozycja 220 w Polsat Box.
Czy wiesz, co zrobi dla Ciebie Philips Ovi Smart 2.0? Ulubiony obiad szybciej niż zwykle. Zdrowe śniadanie na ostatnią chwilę. Pyszną niespodziankę. Nawet bez okazji. Odkryj technologię Rapid Combi Air i gotuj różnorodnie. Philips Ovi Smart 2.0 zrobi Ci każdy dzień.
A jeśli istnieje magiczny przycisk, dzięki któremu nic nie wykipi, wszystko zmieści się na płycie i w piekarniku, a po rodzinnym obiedzie naczynia w zmywarce będą idealnie czyste, dzięki Gorenje wystarczy jeden przycisk, aby stała się magia.
Gorenje.
Dodaj spojrzeniu odwagi.
Nowość tusz do rzęs Big Deal od L'Oréal Paris. Przełomowa szczoteczka Crossconic stopniowo buduje objętość rzęs bez grudek i obciążania.
Rzęsy pełne objętości, spojrzenie pełne odwagi. Z tuszem Big Deal od L'Oréal Paris.
Mercedes Hamiltona, Red Bull Verstappena, Ferrari Leclerca, BMW Sauber Kubicy. Kompletna kolekcja bolidów Formuły 1. W pierwszym numerze Mercedes Hamiltona tylko 14,99. Centauria.
W naszym teście witam za...
To źle. Ci mówiłem, nie mówi się teście, tylko teściowie.
Masz pierwszy minus, trzy minusy i zmywasz podłogę sznurówką.
Mistrzowie dowcipu w świetnej formie.
Ja mam dziecko do chrztu podawać? Chyba zwariowałeś. To jest chłopak, tak? Tak. Jak on ma na imię? Jarek. Nie ma mowy.
Gorąca atmosfera.
Ty jesteś cały głupi, czy masz tylko głowę głupią?
Tego jeszcze nie grali. Kabaret Moralnego Niepokoju. Dzisiaj o 19:55 w Polsacie. Arcydzieło nagrodzone 5 Oscarami. Mel Gibson, Sophie Marceau, Braveheart, Waleczne Serce. Jutro o 20:00. W świecie samurajów honor znaczy więcej niż życie.
Nie okazuj im łez. Kira ma pod sobą tysiące ludzi. Chronią go także czary. Potrzebuje twojej pomocy.
Jego przeznaczeniem jest zemsta.
Kto nauczył cię tak walczyć? Demony. Cokolwiek byś uczynił w tym życiu, Mika nie będzie twoja. To umrę i będę się modlił, by odnaleźć ją w kolejnym.
Mega hit 47 Roninów. W poniedziałek o 21:10 w Polsacie.